Cześć, witam w trzecim odcinku Zagrajmy w Mr. Planet. I dzisiaj sobie nie wiem, co porobimy, ale no. Zawsze nie wiem, co robić. Muszę się przygotować wreszcie na jakiś odcinek, żeby przygotować sobie po prostu. Dobra, napiszę, że nagrywam. Czekaj, nie będzie tu. Albo wiem. Chwila. Nagrywam. Piszcie. Hej, it. Dobra. Dobra, pooglądamy sobie nowe te artykuły, może będą jakieś fajne. Najlepsi. Mhm. Jak ty masz? <laughs> O mój Boże. O mój Boże. On... Co to jest? Klonu i... Tak? <laughs> Ja nie umiem czytać. Że ona nie umie pisać, nie wiem. Dobra. Nie oceniajmy. Zobaczymy sobie top. Dawno nie patrzyłam na top. Albo nie. Co tutaj piszę? Jezu, nikt mi nie powie, YouTube. Jest to? Chyba skasuję i napiszę, że nagrywam, niech będzie. Nagrywam. Dobra. Nic nie widzę tutaj, więc no. Pytanie, co możemy robić. Pójdziemy, może sobie pogramy. Nikt mi nie powie hej YouTube, naprawdę. Ach, niech już mi będzie.
No mówcie, YouTube, please. Dobra, nie powiedzą, trudno. Co oznacza... Pozdrawiam, Adrian 12452. Dobrze powiedziałam? 12452, tak. Taki jest bohater... Co? Jest bohater książki? Nie wiem. <laughs> Smakleił. Która aktorka mówi w 5 językach? Nie wiem, ja nie znam. What? <laughs> Dobrze odpowiedź. Dobrze odpowiedziałam. Mądra jestem. Kto staje się Hulk, kiedy się złości? On. O, mi dobrze. Simpsonowie, które zdanie w może jest poprawne? Nie wiem, ja nie oglądam Simpsonów. Co? Schylox jest bohaterem której sztuki Szekspira? Nie wiem. O, dobrze. Hej. Ja. Hej, nagrywam. Nagrywam. Kurde. Hej, nagrywam. Powiedz. Hej, it. Gdzie mieści się akcja Władcy Pierścieni? W starożytnej ziemi. <laughs> Nie no. Ewan. Ale nie, to nie miał. Myślę. Szkocja. O, Szkocja. Juhu. I... O, nie wiem. To? Mądralo. <clears throat> Bohater klasycznej opowieści dla dzieci, które mają miejsce w szwedzkich Alpach. Helga. <laughs> Najlepsze. Helga. To była Helga, czy to nie była Helga? Chyba to nie była Helga. Helga to była? <laughs> Nie wiem. No nie napiszę jej. Pozdrawiam. A nie. <laughs> Dobra, zwariowane karty. Zaraz będę kończyła chyba, bo nie ma co robić za bardzo. Ale jeszcze chwilę pokręcę.
Tu ładujcie się, ludzie. Człowiek kolas odpowiedział dobrze. Najlepszy nieludzki. Samolot. No, to jest bardzo nieludzkie. O 12? Jutro ma koniec lekcji, dziewczyna. Ja mam o 13. <laughs> Spiderman. Przepraszam. Ekstremalny. Papież jest bardzo ekstremalny, więc wybierzmy sobie papieża. A pingwiny. Papież jest bardziej ekstremalny. Papież, papież, papież. Niech będzie papież, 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 papież. Się plączę. Papież, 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 pa, nie, ale ona nie powiedziała nic. Ja cię inteligentny. Mój zwierzak jest bardzo inteligentny. Nudę się. I niech mi się to tło wreszcie załaduje, a niech tej dziewczynie się nos i usta i niech nie będzie goła. A ta postać niech nie będzie biała. <laughs> Problem mam. Jezu, jakie lagi mam. <laughs> Ja wszystko mam normalnie, wszystko. No dobra, to ja już będę kończyła. Więc no, pa pa.